Dzień dobry, witam Cię. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Wiem, że tutaj jesteś, ponieważ chcesz zbudować tyłek i to w domu. Zarąbiście. W dzisiejszym filmiku omówimy sobie podstawy, może nie podstawy, ale omówimy sobie najważniejsze ćwiczenia, które możesz zrobić w domu i są to ćwiczenia, które są udowodnione naukowo, że rzeczywiście działają. I zanim wskoczymy do tych ćwiczeń, ważne jest to, żebyś wiedział, czy żebyś wiedziała, że jedyne, co Cię ogranicza w tych ćwiczeniach, to Twoja kreatywność. Ponieważ jeżeli chodzi o budowanie jakichkolwiek mięśni, żeby rzeczywiście one były duże, większe, musi być progresywne obciążenie, czyli musisz iść w górę z tymi obciążeniami. Jeżeli zaczynasz od zera, to zaczynasz od zera, ale po jakimś czasie to zero już nie będzie zerem, tylko będzie rozgrzewką. I dlatego właśnie musimy sobie znaleźć jakąś alternatywę. I w domu ja lubię używać mojego starego, dobrego tote baga, do którego wciskam absolutnie wszystko. Mogą to być butelki wody, może to być mąka, mogą to być ziemniaki, mogą to być książki, cokolwiek tylko chcecie, żeby właśnie mieć to obciążenie, wiadomo, jak już będzie ono potrzebne, bo na samym początku w wielu przypadkach nie jest ono potrzebne, bo zaczynamy od zera. I też nie będę ukrywać, że ja nie powiem Wam, że możecie robić jakieś donkey kicki, czyli wykopy nogi w tył, czy hydranty, wykopy nogi w bok i że dzięki temu będziecie mieć duży tyłek jak Kim Kardashian, ponieważ to nie jest prawda. Nie jest prawda. Nie będę Was okłamywać, dlatego te ćwiczenia, które dzisiaj Wam pokażę, są to ćwiczenia sprawdzone i no, będzie boleć. Ale właśnie o to chodzi. Ma boleć. Jak boli, to rośnie. <laughs> Jak boli, to rośnie. I to jest najważniejsze. Wiadomo, do pewnego stopnia. Ale tak, najpierw pokażę Wam, co robić, czego nie robić. I na samym końcu zrobię Wam rozpiskę dokładnie, ile razy w ciągu tygodnia musicie robić te ćwiczenia, czy powinniście, oraz ile powtórzeń powinniście robić każdego ćwiczenia. Więc na samym początku zobaczycie, jak to się robi i na samym końcu możecie sobie zrobić screenshota i też dodam to na mojego Instagrama, czyli ten rozkład, rozpis, ile razy w tygodniu powinniście robić te ćwiczenia. Tak, czyli trening rozpisany, ale tylko na tyłek. A więc tyle, nie będę paplać znacznie dłużej i zobaczmy sobie, o co w tym chodzi.
A więc dobrze, zaczynamy sobie od aktywacji. Aktywacja jest mega, mega ważna, żeby te mięśnie rzeczywiście działały podczas tego treningu. Tak jak tutaj widzicie, ja mam gumę, ale jeżeli nie macie gumy i nie chcecie jej kupować, to możecie sobie wziąć rajtuzy albo jakieś stare leginsy, które są w miarę rozciągliwe i po prostu je zawiązać z dwóch stron, żeby zrobiło Wam się kółeczko. Wtedy wkładacie je na nogi i robicie wykopy w bok oraz później będziecie robić wykopy w tył.
Ja nie skupiam się tutaj jakoś niesamowicie na ilości tych powtórzeń, skupiam się bardziej na tym, żeby te mięśnie poczuć. Często dobrze jest złapać ten tyłek, złapać te mięśnie, żeby poczuć dokładnie, co Wam się tam rusza i czy się rzeczywiście rusza, bo czasami możemy aktywować nie te mięśnie, które trzeba. Dlatego właśnie najlepiej skupić się na tym, żeby je poczuć, a nie na tym, żeby odklepać ileś tam powtórzeń. Następnie mamy przysiad zwykły, czyli pierwsze ćwiczenie z naszej serii. Tak jak widzicie, moje nogi są troszeczkę szerzej niż moje biodra i staram się, aby mój tyłek oraz moje uda były równolegle do podłoża. Dzięki temu upewniamy się, że angażujemy ten tyłek, bo właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Patrząc sobie z tej bocznej perspektywy, zwróćmy uwagę na to, że moje kolana nie przekraczają linii palców, ani mój tyłek nie schodzi niepotrzebnie nisko do ziemi, bo wtedy tracimy aktywację tych mięśni. Nie pochylam się również zbytnio do przodu, ponieważ wtedy możemy również aktywować inne partie mięśni. A więc dobrze, czego raczej nie powinniśmy robić w przysiadzie zwykłym. Przede wszystkim nie chcemy stawać na palcach i nie chcemy, żeby ta moc szła od palców, bo tak naprawdę nie idzie. W przysiadach chodzi o to, żeby ta siła szła od pięty prosto do naszych pośladków. Dlatego tutaj z boku widzicie, że znacznie gorzej mi idą te przysiady, jak staję na palcach. Kolejna rzecz to nie chcemy się zbytnio pochylać do przodu i nie chcemy, żeby nasze kolana przekraczały linię palców, bo wtedy angażujemy nasze uda. No i na samym końcu chciałam Wam dosyć ciężko pokazać, że nie chcemy właśnie tak nisko iść do ziemi, bo wtedy znacznie więcej siły idzie w te uda, a nie w pośladki. Następne ćwiczenie to nasze stare, dobre wykroki. Jeżeli chodzi o wykroki, to naprawdę musimy się skupić na technice. Tutaj, tak jak zobaczycie, ten wykrok jest długi na może 80-90 cm i kolano nie przekracza linii palców. Moja tylna noga, czy może moje tylne kolano, idzie praktycznie do samej ziemi. I tutaj chcemy skupić bardzo mięśnie pośladków, jak idziemy do dołu. W tym ćwiczeniu jest bardzo prawdopodobne, że zaangażujecie też swoje uda, swoje mięśnie ud i dlatego właśnie musimy się na tym skupić, żeby myśleć o tych mięśniach pośladków. Tutaj, tak jak też widzicie, moje plecy idą troszeczkę do przodu, czyli nie chcemy być pionowo postawieni, ale też nie chcemy się kłaść do przodu na nogę.
A więc dobrze, czego chcemy unikać w wykrokach? Nie chcemy, żeby wykrok był zbyt duży lub zbyt mały. Tak jak tutaj widzicie, mój wykrok jest malutki i niesamowicie czułam mojego czworogłowego mięśnia, czyli nasze udko. I jeżeli zrobimy duży wykrok, to nasz dwugłowy, czyli mięsień po drugiej stronie, będzie bardzo angażowany. Wydaje mi się, że to ćwiczenie wszyscy znają. Tutaj zaczynamy sobie od jakiegoś krzesełka albo od ramy łóżka i chcemy, żeby nasze ramiona były na linii naszych kolan. Tak jak widzicie, gdy wypycham biodra ku górze, nie wypycham ich ponad linię prostą kolan i ramion, bo wtedy tracimy to zaangażowanie naszych pośladków. Po 10 powtórzeniach chcemy sobie zrobić 10 intensywnych pulsacji, żeby dokończyć te mięśnie i poczuć je jak najbardziej. No i na sam koniec mamy nasze obwodzenie, czy obwodzenia. Musimy sobie znaleźć jakieś krzesełko i wykorzystując naszą gumę, czy zawiązane rajtki, czy zawiązane leginsy, ciągniemy nasze kolana na zewnątrz. Tutaj ważne jest to, żebyście się skupiali na tych mięśniach pośladków. Tutaj ta mind to muscle connection jest bardzo, bardzo ważna. Tutaj, tak jak widzicie z przodu, te kolana nie idą jakoś mega szeroko, są na wysokości bioder i tylko ciągniemy do boku. I tutaj pod sam koniec już powinno Was wszystko, wszystko palić.
A więc tak to wygląda. Mamy 4 ćwiczenia i zanim ktoś się zapyta, czy nie jest to za mało, a więc tak, nie jest to za mało. Lepiej postawić na jakość, a nie na ilość. Możecie robić 10-15 różnych ćwiczeń, które tak naprawdę nie skupiają się na tym rejonie, który chcemy zbudować i nie będziecie widzieć tych efektów. A możecie zrobić te 4 ćwiczenia, które naprawdę, już nie chcę się powtarzać, zostały udowodnione naukowo, że jakby największy procent tych mięśni jest aktywowany podczas tych właśnie ćwiczeń i wydaje mi się, przynajmniej na taką moją może trochę mysią logikę, że lepiej jest zrobić mniej, ale lepiej niż więcej z gorszymi efektami. No. Ale to wy sobie tutaj sami zdecydujecie. Mam nadzieję, że wypróbujecie ten trening i mam nadzieję, że do mnie napiszecie i dacie mi znać, jak Wam się podoba, ponieważ wielu z Was już do mnie pisało, że chcecie zobaczyć ten trening, więc chcę zobaczyć teraz Wasze efekty i chcę zobaczyć, jak Wam się on podoba. Jest on tak naprawdę bardzo podstawowy, ale chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby też było łatwo, żeby jak zaczynamy, to żeby było łatwo i fajnie. I tak, oczekuję od Was wszystkich jakieś wiadomości na Instagramie, że zaczynacie ten trening i chcę zobaczyć Wasze zdjęcia przed i po, bo po prostu wiem, że będą zarąbiste.
I to chyba na tyle. Wydaje mi się, że nie mam już żadnych innych informacji do przekazania. Chcę Wam tylko bardzo podziękować za to, że tutaj jesteście. Jeżeli macie ochotę zasubskrybować, proszę, zasubskrybujcie. Jeżeli macie ochotę zalajkować, jeszcze lepiej, lajkujcie. Jeżeli chcecie skomentować, piszcie komentarze. Będę próbowała odpisać na absolutnie wszystkie i to chyba tyle. Kurde, stresuje mnie zawsze te końcówki, ale to chyba tyle. Dobra. Pa!